Cześć, nazywam się Paweł i dzisiaj, drogi widzu, wyjaśnimy sobie, czym jest fotokomórka i jak należy rozumieć wykres natężenia od napięcia dla fotokomórki. Tutaj jest fragment definicji z Wikipedii, jest ona wyjątkowo mało pomocna, dlatego nie będziemy się nią zajmować. Potraktujemy ją tylko jako przykład tego, jak niepomocna czasem jest Wikipedia. Tutaj mamy wykres natężenia od napięcia, który na pewno Cię, drogi widzu, interesuje i do którego będziemy się często odnosić. Zaczynamy sobie od tego obwodu, który oznaczyłem literką A i tutaj mamy odpowiadającą mu część na wykresie. A zatem źródło stałego napięcia podłączamy w taki sposób do elektrod, że foton będzie padał na ujemną elektrodę. W wyniku zjawiska fotoelektrycznego zewnętrznego będzie wybijał elektron, który będzie podążał w stronę dodatniej elektrody. Kiedy w nią trafi, to oczywiście w obwodzie będzie płynął prąd. Jeżeli popatrzymy sobie na część wykresu odpowiadającą temu obwodowi, to widzimy, że im bardziej podniesiemy napięcie, tym większe jest natężenie. A zatem im większe będzie napięcie pomiędzy elektrodami, tym więcej elektronów będzie od elektrody ujemnej podążać do dodatniej. Ale widzimy też, że jest pewna górna granica natężenia. A zatem, jeżeli na tą ujemną elektrodę pada w jednostce czasu pewna ilość fotonów i każdy foton wybije jeden elektron, to nawet jeżeli powyżej pewnej granicy będziemy podnosić to napięcie, to i tak nie padnie na dodatnią elektrodę więcej elektronów, bo po prostu nie będzie na tyle fotonów, żeby więcej elektronów wybić. Teraz patrzymy sobie tutaj na obwód oznaczony literką B i widzimy, że na wykresie I od U odpowiada mu tylko jeden punkt. A więc kiedy nasz obwód nie ma żadnego źródła napięcia, no to wówczas pewna ilość wybitych elektronów padnie na elektrodę, tą przeciwną w stosunku do tej, z której te elektrony są wybijane. No i wówczas w obwodzie będzie płynął prąd. Teraz patrzymy sobie na obwód oznaczony literką C i tutaj on będzie odpowiadał ujemnej części, ujemnej połowie na osi poziomej, na osi napięcia. Czemu? Ponieważ elektrody są podłączone przeciwnie w stosunku do obwodu oznaczonego literką A. A zatem elektroda, na którą padają fotony, z której są wybijane elektrony, jest podłączona do bieguna dodatniego źródła. A zatem, kiedy jakiś elektron jest wybijany, to przez to podłączenie do przeciwnych elektrod jemu będzie ciężej oddalić się od dodatniej elektrody i dolecieć do ujemnej.
A im większe będzie napięcie, a zatem im bardziej na tym wykresie będziemy na minusie, tym trudniej będzie mu tą odległość dzielącą elektrody pokonać. W pewnym momencie, jeżeli natężenie będzie już dostatecznie zmniejszone i będzie równe tak zwanemu napięciu hamującemu albo od niego mniejsze, to żaden elektron nie zdoła mm, pokonać tej różnicy potencjałów i prąd w obwodzie całkowicie przestanie płynąć. Drogi widzu, mam nadzieję, że moje wyjaśnienia były dla Ciebie pomocne. Jeżeli tak, to zasubskrybuj albo daj łapkę w górę, a jeżeli masz jakieś pytania, to oczywiście pytaj, ja postaram się odpowiedzieć w komentarzu.